Witajcie, z tej strony pan CJ i nie za bardzo wiem, jak się mam dzisiaj z wami przywitać, ponieważ nie mogę już mówić Dzień Adwentu, jako że jest dziś 24, a to jest Wigilia. Dlatego powiem, zapraszam was do wigilijnego odcinka z Hugo Gwiazdkowa Przygoda. Bez zbędnego przedłużania rozpocznijmy. Dzień 24 znajduje się tam, gdzie między innymi była przygoda numer 3 czy 22. Dokładnie tutaj. Tak więc zacznijmy.
Musisz pomóc mi uwolnić 10 zamrożonych skrzatów. Przesuwaj wózek w górę i w dół za pomocą myszy. Kliknięcie przyciskiem myszy spowoduje wybicie kuli. Aby kula nie wypadła poza lewą krawędź ekranu, musisz zablokować ją wózkiem. Z beczki może wypaść czasem dodatkowa kula.
I muszę powiedzieć, że ten poziom naprawdę wymaga skupienia się, ponieważ jak widzicie, wprawdzie powróciliśmy do lewej części ekranu, ale pokazane jest obecnie tylko 6 skrzatów. A to oznacza, że poziom jest dalej w głąb.
Sytuacja stała się beznadziejna. Oto dodatkowa kula.
Ja tej dodatkowej kuli nie będę wypuszczał, dopóki nie stracę tej obecnej. Sądzę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. No właśnie. I sądzę, że ja nie będę robił takich dodatkowych już filmików związanych z życzeniami, dlatego złożę wam życzenia na tym materiale. Przede wszystkim chciałbym wam życzyć świąt w gronie rodzinnym, żeby ulubieni youtuberzy nie poznikali. Zdrowia, szczęścia, a także pomyślności, byście dobrze radzili sobie w szkole oraz w pracy. Żeby po prostu, tak jak rok temu ten dzban mówił, ten dzban utrzymał regularność i był na takim samym poziomie jak jest teraz, albo i lepszym. Dodatkowo życzę wam, żebyście, jeśli prowadzicie sami kanały YouTube'owe, żebyście osiągnęli sukces. Dodatkowo jeszcze raz zdrowia, szczęścia, wszystkiego co najlepsze. Czego się tam jeszcze życzy? Bodajże może jakiegoś tam karpia na stole, czy co. Żebyście po prostu się nie przejedli, żeby po prostu wam się miło spędzało czas w gronie rodzinnym i tak dalej. Sorry, nie za bardzo mam doświadczenie w składaniu życzeń. A żadnego wiersza mi się tam wymyślać nie chce, ponieważ jestem w tym beznadziejny.
Ogólnie...
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
Trochę przegapiłem kulę. Ale mówię, tak czy inaczej, mam nadzieję, że bardzo dobrze wam się powoli, już mogę mówić, oglądało ten mój świąteczny specjal na Adwent i że na przykład za rok z chęcią powrócicie do tego oglądania tych materiałów. Ponieważ ja w sumie co roku zawsze sobie robiłem takiego Hugo Gwiazdkowa Przygoda i sądzę, że jeśli będziecie chcieli, to możecie sobie tam tak co roku w grudniu powracać do tych przygód i żeby tak jakby od nowa przeżywać się tak jakby świąteczny czas.
Sytuacja stała się beznadziejna. Oto dodatkowa kula.
Teraz na chwilę się trochę przymknę, ponieważ muszę się tutaj skupić. O, rany. Właśnie o tym mówiłem. Dodatkowa kula? Dodatkowa kula!
Sytuacja stała się beznadziejna. Oto dodatkowa kula.
Nice! Przyda mi się na potem. Tylko zapomniałem dodać, że jak jest tutaj dodatkowa kula, to po prostu nie będziemy widzieć, co tam się dzieje w głąb. Tylko możemy się tylko tam domyślać, co tam kula za imbę robi. W sumie nawet dobrze, że jak się ona odbija. Widzę, że uwolniła mi jednego skrzata. A, trzy jeszcze tam. Jeden uszkodzony, dwaj cali. Na styk.
Czy to właśnie teraz mamy robić ozdoby choinkowe?
Hugo, ozdoby choinkowe już dawno zrobione. A raczej kupione. He, he, he. Nie ma.
Dobra, odbijaj się kulo w odpowiednie miejsce. Dokładnie.
Juhu! Zadanie wykonane, świetna robota!
Doskonale.
Ale możesz grać dalej, jeśli chcesz.
Mam nadzieję, że jeszcze tutaj zdobędę parę skrzatów. O ile pamiętam, jak poprzedni raz to nagrywałem, ponieważ to jest w sumie chyba druga moja próba nagrania tego materiału, to zdobyłem skrzatów 11. Albo 10, nie pamiętam. Chyba 10 i więcej nie zdobędę, czyli po prostu wyrównałem rekord. Aż kurczę, szkoda. Ale tak czy inaczej, sądzę, że teraz nadszedł już czas na przedostatnią opowieść świętego Mikołaja. A więc odwiedźmy go i zobaczmy, co tam takiego ciekawego ma dzisiaj dla nas do opowiedzenia. Mikołaju, opowiedz nam przedostatnią bajkę.
Zobaczmy, co tu dziś mamy. Oto kolejna opowieść. Marek Chińczyk był małym skrzatem, który mieszkał przy młynie wodnym na skraju miasteczka.
Marek Chińczyk był małym skrzatem, który mieszkał przy młynie wodnym na skraju miasteczka. Bardzo mu się podobało, że może tam mieszkać ze swoim małym jamnikiem do licha. Tak, jamnik właśnie tak się wabił, ponieważ tylko na takie imię reagował. Miał już wiele różnych imion, takich jak Azor, Rex czy Fido, ale nigdy nie przychodził wołany którymś z nich. Pewnego dnia, gdy Marek wyrzucał do kubła cuchnące odpadki, zdarzyło mu się mruknąć do licha. I ziu! Jego piesek pojawił się przed nim, zupełnie jakby wabił się do licha. Pewnego dnia Marek i do licha wyglądali sobie przez okno. Śnieg padał przez całą noc i cały świat był biały. Powinniśmy odgarnąć trochę śniegu, pomyślał Marek. Wziął więc szuflę i wyszedł na dwór wraz z Dolicha. Wtedy jednak śnieg znów zaczął padać gęsto i Marek postanowił wrócić do domu. Gdzie jednak był Dolicha? Gdzie szufla? Gdzie dom? Marek schował się pod jodłami. W chwilę później usłyszał dzwonek.
Odgłos ten nie przypominał dzwonka lodziarza ani dzwonu kościelnego. Dzwonek brzmiał tak, jakby dzwonił na saniach powożonych przez grubego brodacza. Ej, szukam domu skrzata, który nazywa się Marek, powiedział do Marka. Przygoda skończyła się więc szczęśliwie. Gruby brodacz odwiózł go do domu, a gdy tam dotarli, wręczył mu prezent. Marek popatrzył na niego i pomyślał: jak to jest święty Mikołaj, to ja jestem Chińczyk. Możecie nie wierzyć w świętego Mikołaja, ale Marek naprawdę nazywał się Chińczyk. A gruby brodacz siedział w saniach zaprzężonych w renifery. Marek wziął swój prezent i wrócił do domu. W środku siedział do licha, dokładając do ognia i czekając na swego pana. Gdy Marek rozpakował swój prezent, okazało się, że jest to nowa szufla. Nie było jednak czasu, by nad tym pomyśleć, bo w tej samej chwili ktoś zapukał do drzwi. Całe miasto przyszło do Marka na świąteczną kolację. Wszyscy wspaniale się bawili.
Przejdź się po miasteczku i poszukaj następnej gry. Możesz też posłuchać opowieści świętego Mikołaja lub zagrać w dekorowanie drzewka.
Wiecie co? Skoro do Marka wzięło i przyleciało całe miasto, to mam nadzieję, że chociaż Marek nagotował wystarczająco potraw wigilijnych i że wszyscy się tam dobrze najedli. Poza tym dobrze, że nie myślał, że się nazywa jakoś inaczej, ponieważ okazałoby się, że po prostu jakby spotkał Mikołaja, to by musiał zmienić godność. Ale zostawmy tutaj te moje anegdotki w spokoju i taka jeszcze sprawa, zanim się pożegnamy. Pewną rzecz wam za chwilę pokażę i to będzie nagranie, które nagrałem znacznie wcześniej. Gdyby nie to nagranie, to nie byłoby resetu tutaj całej gry i zapewne wyglądałoby to zupełnie wszystko inaczej z innym komentarzem. Ale to, co za chwilę ujrzycie, ujrzałem podczas poprzedniej próby po raz pierwszy i totalnie mnie to zdziwiło. Mogę wam nawet postarać się pokazać tę reakcję później, ale na razie obejrzymy końcową cutscenkę wspólnie, tak jak już wszystko wiem. Potem ona pojawi się jeszcze raz, ale będziecie widzieć moją pierwszą reakcję na tę cutscenkę właśnie po tym, jak wyłączyłem tę grę właśnie teraz, 24 grudnia na liczniku.
O co chodzi? Zawsze jak ja grałem w to sam, to myślałem, że ta cutscenka, którą za chwilę ujrzycie, pojawia się dopiero po tym, jak ten licznik zniknie. On znika po wykonaniu kolejnej przygody, numer 25. Tak więc tutaj już nie będę raczej was zanudzał moją pseudopaplaniną o tym, jak do tego doszedłem i jakie to było moje zdziwienie, tylko po prostu obejrzmy cutscenkę. Ale jeszcze dodam jedną rzecz. To, co robiłem tutaj, że jeszcze raz po prostu całą grę wykonałem i widzicie nieco inną wersję dnia 23, 24, 25, było spowodowane tym, że byłem ciekaw jednej rzeczy. Kiedy odpala się ta specjalna cutscenka? Po dniu 23, 20 czy 24? A może 25? Ale wiem, że ona się odpala po wykonaniu przygody 24, tak więc oglądamy. I kuzo.
Przebudź się, kruku, bym twymi oczami zobaczyła, co zdziałałam moimi czarami. <laughs> Nareszcie! Raz na zawsze skończyły się święta. Świąteczna atmosfera, radość i prezenty od świętego Mikołaja to już przeszłość. <laughs> Och, znów mnie oszukali. Już ja im pokażę.
A więc jednak mamy święta!
Arr, tylko nie to!
A więc jednak mamy święta!
A więc jeśli chodzi o cutscenkę końcową, którą przed chwilą ujrzeliśmy, to powiem tylko tyle. Scylla dostała to, na co zasłużyła, nie patrzyła, gdzie leciała. Mikołaj wymierzył jej słodką zemstę za to, że przez nią wpadł do studni i mam nadzieję, że zarobił 50 punktów, ponieważ jak dla mnie to był cios za 50 punktów. Dodatkowo zastanawiam się, dlaczego Hugo wziął i na samolocie miał pieczątki ze trafienia Scylli. Czyżby to on wcześniej trafiał Scyllę samolotem? Czy co?
I dlaczego policzył w takim razie kolejny cios jako pokonana Scylla, jak to nie on ją pokonał, tylko Mikołaj? A może tylko po prostu chodzi o to, ile razy plan Scylli się nie powiódł. Nie będę się na tym dłużej tak jakby wywodził, ale chciałbym jeszcze pogadać o tym fragmencie, który był jak kruk się patrzył. Powiem tylko tyle. Za dzieciaka nie do końca umiałem zrozumieć, o co chodzi. Po prostu myślałem, że ona widzi na tak jakby czarno na białym, co się dzieje w tej kuli, że po prostu to jest tak jakby obraz jej kuli. Dopiero jak trochę dorosłem, to zrozumiałem, że po prostu Hugo tak specjalnie podstawił ten znak, żeby po prostu kruk widział ten znak i potem w końcowej cutscence, gdy on się przewrócił, to Scylla zauważyła, że po prostu to wszystko jest joke i że ją ponownie wykiwali i postanowiła polecieć na zemstę, która się nie dokonała. Tak czy siak tutaj już na dzień dzisiejszy kończę. Być może jeszcze później odpalę się z live'em, zobaczymy. Jeśli on by nastąpił, to najpewniej byłyby to gry przeglądarkowe na Flashpoincie oraz Y8. I może powrócimy do GTA Online, ale na to drugie to nie liczę, ponieważ w tym roku chciałbym zrobić coś typowo pod świąteczny klimat i utrzymać to w świątecznym klimacie. Tak więc liczcie, że to raczej będzie być może nieco krótszy live i poświęcony głównie jakiś tam grom związanymi z świętami Bożego Narodzenia. Jeśli by go nie było, to zrobię to na następny dzień. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Bo być może postaram się do końca roku nadawać regularnie. I na dniach pojawi się też mały materiał z zmian, jakie planuję. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Ewentualnie nie. Słuchajcie, planuję po prostu ograniczyć visual novele takie, jak do tej pory robiłem. Po prostu zauważyłem, że mimo wszystko te Courage, Akerny aż tak bardzo się nie przyjęły, jak ten Hugo. Dlatego postaram się zrobić coś bardziej w tym temacie jak Hugo i tym podobne. Jeszcze zobaczymy. Dam wam ogólnie znać, jak to będę planował. Na pewno zostanie Doki Doki Literature Club oraz Simsy. Co do FNF-a też planuję, żeby został, ale będzie go mniej. I być może już nie będzie takiej regularności jak do tej pory, ponieważ być może nie będę wiedział, co mam nagrywać. Ale jeszcze na bieżąco będę was informował. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, do jutrzejszego dnia, do kolejnych materiałów i ohaju. A, PS. Courage i Akerny dokończę. Ohio.
Przebudź się, kruku, bym twymi oczami zobaczyła, co zdziałałam moimi czarami. <laughs> Nareszcie, raz na zawsze skończyły się święta. Świąteczna atmosfera, radość i prezenty od świętego Mikołaja to już przeszłość.
Co jest? To jest poprawne zakończenie.
Och, znów mnie oszukali. Już ja im pokażę.
A więc jednak mamy święta!
Arr, tylko nie to!
A więc jednak mamy święta!
Okej, tego się nie spodziewałem. Dobrze, że ja mam nagrane poprawne zakończenie, te, które jest zanim się właśnie to wydarzy. Ale jestem ciekaw, o co tu chodzi? Przecież mam jeszcze jedną przygodę. Przygodę numer 25. Gra ma mnie tutaj totalnie zaskoczonego.